Dlaczego w Polsce każdy narzeka na brak hajsu? O Boże, jak drogo. Ile hajsu zostawiłam w sklepie, ale mnie nie stać. W tych czasach to nikogo nie stać na nic. A praktycznie każdy chodzi z nowym iPhone'em. Jakby nie zrozumcie mnie źle, ja się cieszę. Kupcie sobie nawet 10 i super, zarąbiście. Ale ja mieszkałam w Polsce w czasach, kiedy nikt nie miał iPhone'a. To była ta jedna osoba w szkole, która miała iPhone'a i każdy o tym wiedział. I każdy też wiedział, że ta osoba ma bogatych starych. Ale teraz mam wrażenie, że każdy ma nowego iPhone'a. Może ja żyję w jakiejś bańce czy coś. Mówicie, jak bardzo nie macie hajsu, a chodzicie cały czas do McDonalda na żarcie. Jakby wydawanie hajsu łączy się z tym, że tego hajsu nie będziesz miała, czy miał. Wiecie, o co mi chodzi? Więc jakby, no wiecie, ja na przykład nie jestem jakoś mega ultra bogata i tak dalej, ale no nie jeżdżę samochodem, jeżdżę tramwajem i autobusem. McDonaldy, wycieczki, słodycze, restauracje, kawiarnie, telefony, laptopy. No jak nie ma hajsu, to skąd bierzesz ten hajs na iPhone'a? Z jednej strony wszyscy mówią, jak bardzo nie ma hajsu, a z drugiej strony cały czas ten hajs wydają. Jakby to wszystko kosztuje. Wyobraźcie sobie, że nie będzie hajsu w portfelu, jeżeli macie iPhone'a, Dysona i Thermomixa na raty. Jeżeli nie stać cię, żeby zapłacić za coś teraz, to w ratach też cię nie stać. W ogóle. I to oczywiście nie był żaden atak w waszą stronę. Róbcie, co chcecie, ale po prostu mnie dziwi, że z jednej strony nie ma hajsu, ja o Jezu, jak drogo, a z drugiej strony najnowszy iPhone. No jakby, no to wszystko kosztuje.